Cześć, cześć wszystkim, z tej strony Ewa. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim bonusowym filmikiem. Z tego względu, że udało mi się przyrobić na ankietach internetowych i promocji bankowej, która wczoraj mi właśnie na konto jakby no, zostało przelane, więc pomyślałam sobie, że też dzisiaj, jeżeli mam okazję, to przyjdę i wyzwanka sobie zimowe zrobimy, tak jak mówiłam to wczoraj. Tak. No i co? Przepraszam Was bardzo za mój głos. Troszkę jestem ochrypnięta, może Wy tak nie będziecie tego słyszeć jeszcze, ale obudziłam się dzisiaj po prostu z bólem gardła. Już wzięłam co trzeba, tak, ale już czuję po prostu, że jeżeli chodzi o gardło, to coś mnie na pewno zaczyna brać. Jeżeli będę krząkać, chrzątać, no to wybaczcie, tak, wybaczcie mi, nie będę tego jakby kasować, bo potem mi trudno jest filmik złożyć, a no chyba, że to będzie naprawdę <clears throat> takie, wiecie, przeszkadzające mocno, ale dobrze. No i co, może zaczniemy od tego, co miałam wczoraj, <laughs> jakie menu i jakie będę miała dzisiaj menu. Troszkę się wspomogę jakby ściągą, z tego względu, że jak nagrywałam poprzedni poniedziałkowy filmik, nie powiedziałam Wam jakby szczegółów, tylko dałam Wam takie suche, suche fakty, tak, co, a jakby nie powiedziałam o takich dodatkach. Więc teraz po prostu się postaram, tak. Tak, jeżeli chodzi o wczoraj, wtorek, to tak na śniadanie miałam krzanki. Mieliśmy krzanki czosnkowe z pomidorkami koktajlowymi, z parmezanem, z oliwkami, z cebulką. I coś tam jeszcze było i właśnie dlatego muszę tak, a i z papryką, no tak, <laughs> i z papryką. Także takie dietetyczne. Oczywiście do tego ja zawsze herbatę zieloną i to jakby było na śniadanie. Na drugie śniadanie był poniedziałkowy sernik dietetyczny, który mój zrobił, i kawa. Tak, bo bez kawy no to ja wiecie jak. Na obiad mieliśmy poniedziałkowe curry z warzywami, kurczak curry z <laughs> warzywami. Tak i to było po prostu jakby pokrojony taki kurczak, tak, przyprawy, warzywa. Więc tutaj jakby taka chyba prościzna, nie wiem. Tak czy inaczej, kurczak curry był bardzo też smaczny. Na podwieczorek wczoraj mój mi zrobił zamiast kawy taki kawowy, nazwijmy to deser, i składał on się z twarogu, z bananów, z musli, z miodu, tak, no i taki deser był. Nie umiem naprawdę tak jak on to opowiadać niestety, ale dobrze. Także taki miałam podwieczorek, no a na kolację miałam sałatkę z warzywami, mozzarellą. No i do tego oczywiście w międzyczasie też był jogurt naturalny i woda, tak? Także to było jakby wczorajsze. Na dzisiaj jest trochę śmiesznie, znowu się rozgadałam, ale dobrze. Na śniadanie żeśmy mieli to samo co wczoraj, czyli te grzanki czosnkowe. I na drugie śniadanie dzięki Monice, bez budżetu, bo mój oglądał wczoraj filmik, w którym ona tam opowiadała o czekoladach, tak jak ona to opowiadała, to było naprawdę miło się zrobiło mi, ale dobrze. Tak, i mówiła właśnie o czekoladzie, o tym, no i przeczytał se tam mój oczywiście komentarz, gdzie ja wam mówię, nie lubię czekolady, no bo nie lubię w taki sposób, jak to Monika opowiadała, że aż na samą myśl mnie podnosi, jak ona namiętnie opowiadała o czekoladzie, ale wczoraj postanowił, no to zobaczymy, czy tak nie lubisz czekolady. No i dzisiaj na drugie śniadanie będzie ptasie mleczko czekoladowe, które sam wczoraj robił, więc no zobaczymy, jak mi to zasmakuje. Na obiad i na kolację będzie zupa jarzynowa, też dietetyczna, <laughs> no ale to tak wiecie, a na podwieczorek, co na podwieczorek zaplanował? Aha, sałatkę owocową z owoców, które po prostu zostały. No, także 5 minut gadania o tym, jakie ja będę miała menu. No nie wiem, czy to tak dobrze, kochani, wygląda. Nie umiem tak opowiadać, nie umiem tak opowiadać, bo to ja nie gotuję, ja po prostu patrzę, jem. <laughs> No, dobra, 5 minut gadania i dlatego muszę zawsze mieć ściągę, nie? Tak łyczka wody se wezmę i tak. Także przychodzę dzisiaj do Was, kochani, z... Tak, jeszcze chciałam dodać, że <clears throat> tak, wczoraj zagrałam sobie, kochani, w Zimowe oszczędności. I to przez kogo? No nie ma jak na kogoś zwalić, przez Dagmarę z kanału Co w życiu piszczy? Tak, chyba tak. Co w życiu piszczy? Chodzi o to, że oglądałam wczoraj filmik jej i tak oglądałam, oglądałam, no i zachciało mi się po prostu też jakby zagrać w coś, tak? No i Ewa patrzy, kurczę, no w te herbatki tak dawno nie grałam, nie? No bo faktycznie nie grałam tak dawno w te herbatki. No to zagramy sobie w herbatki, w sensie ja, nie? No miałam do Was przyjść z tymi herbatkami, ale naprawdę, no tak mnie wzięło, że oglądałam po prostu filmik Dagmary i razem z nią se <laughs> po prostu grałam, tak? Więc to jakby uzupełniłam sobie wczoraj, no miałam taką ochotę, tak? Więc robimy tak, kochani, że pamiętacie te 60 zł z poprzedniego filmu, tak? Więc te 60 zł tutaj trafi do Monisi. Weźmiemy sobie kostki. Weźmiemy sobie kostki i będziemy rzucać kostką dziesięciościenną i zobaczymy, co nam, jak to się mówi, wyrzuci. Z tego względu, że no, wydaje mi się, że będę tutaj jak najwięcej takich dodatkowych pieniążków cisła. Dawała do tego wyzwania, z tego względu, że chyba ponad 1000 zł może z tego wyjść, nie? Jak nie więcej. A może, no tak czy inaczej zobaczymy. Wiem, że warto po prostu jakby tutaj, żeby skończyć do tego marca, to dodatkowe tutaj, tak mi się wydaje. Także zagramy i te 60 zł włożymy. I jest tak, 9. I mamy tutaj grę. Ja se to jakoś tak ustawię, wiecie, z boku, nie? Żeby wszystko było ładnie widać. Jeszcze troszkę. O tak, dobra. Weźmiemy sobie pisak, ten jasny. No i co? I wiecie co? Ja będę zaznaczać tutaj po dwa. Tak, Ewa. Weź sobie przynajmniej zaznacz 60 zł. I ciachniemy sobie, nie? I to będzie tak 3 minus 3 i tutaj będą rękawiczki.
A rękawiczki są za, już Wam powiem, bo to z tych rękawiczki są za 7, widzicie? Widzicie, za 7 i 5 to jest 12, nie? To będzie minus 12 i minus 3, nie? Bo tam była jeszcze trójka, dobra. Także widzicie, o, tak sobie to rozplanowałam. O, no i rzucamy dalej, nie? 1, 1. 1 to są śnieżynki. 1 to są śnieżynki i ciach. Zrobimy sobie te dwie. Jakoś tak krzywo mi to poszło, ale dobra. I to będzie minus 6 zł. Najwięcej jakby wydaje mi się, że będzie właśnie w tym wyzwanku pieniędzy. Póki co 3. A właśnie o wilku mowa. Dobrze. A, bo skończyłam czwórkę. Dobra, zawsze mi się to myli. I tak. I rzucamy kostką szóstką i rzucimy sobie 3 razy, nie? To będzie 2 i tutaj jest 8. Minus 8. No to jeszcze raz. 1. To będzie 4. Minus 4. 4. Tutaj jest jedynka. To tutaj jeszcze zrobimy trójkę. To jest minus 4. No to jeszcze raz, dobra? Bo tutaj jest naprawdę dużo cyfr i minus 1. Dobra. I minus 1. Zostało nam 19 zł. Ok, no to rzucamy. I jest 8. 8 to jest chyba też od tych 25, nie? Cyfr. Tak jest. Znowu Wam... A, 8 i tutaj będzie 17. Najwyższa cyfra. Widzicie, jak szybko teraz to poszło? Więcej gadania ode mnie. Tak. Minus 17, zostało 2 złote.
Wsadzę sobie. O. Tak. I no dobra, rzucimy kostką, zobaczymy, co nam wypadnie. 10. 10 i tutaj akurat jest dwójeczka, więc możemy sobie zaznaczyć. Ewa, tak. I zaznaczamy sobie dwójeczkę, ciach. I mamy rozłożone 60 zł. Dość szybko, dość sprawnie jak na mnie. I możemy sobie zapisać, że dzisiaj jest który? 14, nie? 14, 26 albo 13 i tak 60 zł. No i Ewa musi sobie policzyć. 60 plus 436 to jest 497. 496, przepraszam. Także słuchajcie, no jak myślicie, tysiak chyba u Moniki będzie, nie? Ja robię takie szachy, machery z tymi moimi w ogóle pieniędzmi, bo tak, tutaj mam te takie, nazwijmy to, pokniecione, nie? I ja potem je wymieniam, nie? Nie, bo ja nie lubię takich pieniędzy, no ale niekiedy wyjścia jakby nie mam. Także mamy to. No i co? I tak, kochani, jeszcze mamy te z ankiet pieniądze i z promocji bankowej, ale no ja jeszcze nie byłam po prostu na bankomacie, tak? Nie byłam na bankomacie, dopiero dzisiaj pójdę przed pracą, więc tak, na razie sobie dałam takie no, profilaktyczne, no żeby było, a jak sobie wybiorę po prostu z tego bankomatu, tak, to po prostu dam, nie? No i tak, tutaj jest jakby 5 zł dalej na plusie. Dawno w to nie grałam, te herbatki już zagrałam. Aha, jeszcze skończyłam właśnie wczoraj przy Dagmarze jedną kartę. Także super. No i co? I możemy iść do Monisi, gdzie pokażę Wam, ta koperta się przykleja. Ta koperta się przykleja, ale już nie chcę jej zmieniać, boję się, że mi kolejne pobrudzi, także ta koperta jedna jakby jest taka lewa, ale to nic, co możemy, kochani, zaczynać. Łyczka wody, bo naprawdę mnie Siedzi coś w gardle. No i tutaj pieski od Moniki zimowe. Poprosiłam Monikę, żeby jak da radę, żeby zrobiła właśnie jeszcze taki wiosennych, jesiennych i letnich wyzwań z tymi pieskami i kotkami, z tego względu, że ja robię takie segregatory dla niektórych właśnie w prezencie sama od siebie i wiem, że niektórym się spodobały te pieski i kotki od Moniki i poprosiłam ją, żeby jak dała radę, to niech właśnie udostępni taki jeszcze pakiet jakby pół roku, nie? Ale dobra. I tak, tutaj nie musimy rzucać kostką, żeby losować. Tutaj po prostu jedziemy po kolei. I tak, mamy kostkę dziewiątkę i ona ma 30. I rzucam trzydziestką. Tak, to jest ta. I jest 22. Tu, nie, tym ciemniejszym. 22. I tutaj daję plus, nie? Ja to od największej. Tutaj jest 22 i kolejna para piesków. I tak, kostka 24. Tak, kostka 24 i kostka 20. Kostka 24, kostka 20. To jest znowu 22. 22 to ma to, ale wiecie co, ta dwójka mi nie pasuje. Plus 22, żebym się nie zapomniała. I rzucę sobie jeszcze raz. I 12. Dobra. I 12. Plus 12. Aha, no i tak. I znowu będzie kolejna para. O. Kolejna para 12 i 16. 12 i 16. Dwunastka, szesnastka i kulamy. Jest. 16 ma 6. Może tu. 6. A 12 ma 7. To będzie plus 13.
Tu, chyba nie tu, nie tu. Jeszcze zostały nam dwie pary piesków. O. I tak, kostka, źle sobie dziesiątka i ósemka. Źle sobie to zaznaczyłam takim kolorem niewyraźnym. To tak i kostka dziesiątka. No to dalej rzucamy. Ta jedynka mi tak nie pasuje. Tak, ósemka ma jedynkę i dziesiątka ma szóstkę. Dobra, to jest 7 plus 7 to jest 76. I ostatnia para, szóstka i czwórka. Szóstka i czwórka. Taram. 1 i 4. Ach, znowu chciałabym rzucić, ale niech będzie 4 i 1 to jest 5. Czyli w pieskach plus 5 odłożymy 81 zł. W tym jeszcze mamy na plusie 5 zł. Nie tak, Ewa, nie tak. Także zbiera się, kochani, zbiera. Ja tak myślałam, żeby te pieski robić jakby co tydzień, nie? Co tydzień. O, sobie zapiszę karteczkę 81, nie? Żebym wiedziała, że mam tyle dodać. Ok. Ale zobaczymy, może tak 5 zł na plusie, ale dobra, ja sobie to potem ogarnę. No i tak, na dzisiaj, kochani, tyle byśmy skończyli. Jeszcze zostało nam 120 zł z tych promocji i tych ankiet. Także myślę, że pójdzie to, te 120 zł pójdzie do wyzwania tego mojego zimowego. Zimowego. Tak, tak. Tutaj ile tutaj już mamy? Nawet nie wiem, nie?
Już, już. Aha, bo ja sobie tak dałam. Dobra, to tylko tak sprawdzę króciutko, żeby Wam nie przedłużać. Z ciekawości. O, też 400 zł, też ładna kwota. Więc chyba pojedziemy po kolei. No, a nadwyżkę mi się wydaje, będziemy, wydaje, nie, już zdecydowałam, że po prostu będziemy dawać to Monisi. Tak, także ode mnie chyba by było dzisiaj na tyle. Ja, kochani, Wam życzę miłego, spokojnego dnia, nocy, w zależności kiedy to <coughs> oglądacie. No i <laughs> teraz się przez ten kaszel. No i żebyście byli zdrowi, żeby Was jak najmniej infekcji i innych chorób brało. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Postaram się jakoś te menu Wam <laughs> trochę inaczej przedstawiać, ale tak jak mówię, ja nie gotuję. Tak, ja widzę, co jest po prostu na talerzu i więc chyba będę musiała faktycznie z kartką taką przyjść, gdzie będę po prostu miała ten też, jeżeli chodzi o tą moją takie, no to nie jest taka dieta typowo odchudzająca, bardziej oczyszczająca, też jakby jasny swój organizm zna, mój organizm zna, jak reaguje na te wszystkie produkty i tak dalej, więc dla niektórych może to być monotematyczne, tak, dla niektórych niesmaczne i tak dalej, ale mi odpowiada, tak, mi odpowiada. Więc jak prosiliście, żebym dawała, to naprawdę postaram się bardziej szczegółowo Wam to wszystko mówić, z tego też względu, że mój jest taki, że on czyta jakiś przepis, a swój, jakby swoje zmieni, swoje doda, że i tak to jest niekiedy smaczniejsze, nie? Ale dobra, to ode mnie tyle. Wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.